Nie, kozioł, ty, dawaj, siadaj, kurwa, wypijemy jeszcze i wtedy pomyślimy,
No.
Nie.
jak się odprowadzić do domu.
Nie.
Kozioł, przecież sam nie dojdzie.
Maty zmazana, że to maty zadzwoni. Z windą. Się położy w cyrku na windę.
Do nieba! No, no i już pogięło go.
No się krzywego śmieję. Krzywy to pro...
Krzywy to chociaż się przewrócił na chodniku, powiedział, że jest plaża. No ze mną i sedlem szedł kiedyś.
Ej, dobra, wchodź, ten i płacz.
O, no, słyszysz, dobra. Kamerzysto?
No ja, kamerzysta Józef.
Na YouTube. O, <laughs> to ja kamerzysta Joseph. YouTube.
Żeś kurwa wyłączył oświetlenie. Włącz to oświetlenie.
No teraz już nie wyłączyłem się, bo ja nie wiem.
No co to, gdzie?
Ja może ubierzcie go, ubierzcie go w ten płaszcz, bo przecież on sam nie założy.
Jak nie założy pan?
Ja już teraz nie włączę oświetlenia, bo już jest teraz już za późno.
Kurwa, Gabriel, zgaś tą.
Zapałki się znalazły.
I tyle.
Zapałki są moje, zostaw je. Kurwa, no nie da zrobić zdjęcia komórce po wypadku.
O!
S M S-a dostałem.
Święty.
Te zapałki to były chyba tu.
To moje.
Czekaj, zaraz ci poskładam ten telefon. O, tu jeszcze z przodu odpadło.
Bina znasz?
Ty, sztukaj trzy razy. Ty, on chciał ci, ty, on chciał ci do dzieła porzucić, widziałeś?
Znam.
Patrz jaki, no. Kolega.
Pijany, ale kurwa wie, co robi.
Ale wie o co chodzi. No z Magdą też wiedział.
Kurwa! Kozioł. Te.
Te, uważaj, bo w
Dzwoni.
Uważaj, uważaj na stolik, uważaj na stolik.
stół wpadnie.
Ty złego maca po tej głowie.
<laughs> Myślisz, że to Magdy. To ja.
To jedno.
To ja, kamerzysta Józef.
To byłem ja, Józefczyk, Józef Józefczyk. Zobacz, kozioł jest. I się dojebać do końca. Zostaw mu tą głowę, żeby masaż tak, żeby on się zaraz podnieci. Kurwa. Kurwa, on już jest nakręcony jak chuj, no. Trzyma się kozioł, tak.
No szkoda, że nie chcesz dalej z nami pić, no.
No byś został, ty zaraz dziewczynki przyjdą, takie sprawy.
No.
No.
Dziewczyny.
Ty, jak a święta przyjdzie z Olką, to zaraz do Magdy zadzwonimy, też może przyjdziecie.
No.
Kurwa, teraz jest najciekawsze. Kurwa. Chuj.
Kamera w ruch!
Chuja widzę.
Kamera!
Ale... Kurwa, Gabriel, już nie kręć, no.
No już już skończył.
Dopiero mam siedem minut.
Kurwa, jak go pierdolę.
Kozio, trzeba do rana, w realu źle zarabiamy.
Nie czekam, no idź kozioł i krępuj się. Ty, bo jest parę, parę takich fajnych pułapek, gdzie można się wyjebać, więc poczekamy.
Albo to Gośkę na przykład.
No. Już srać mi się chce.
Traci się to?
No idź.
Gacie.
No idź.
Kurwa, nie jestem kurwa idiotą.
Jak?
Idź.
Ja nie kręcę, kurwa, ty.
No idź. No co kręcę?
Człowiek, ja nie kręci.
No idź.
Idę.
No idź, no Jezu, no. No, kozio, kurwa, trzymam tu. Ci do kieszeni włożę.